Cześć, to Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do HOMLA, także chodźcie, wchodzimy do środka troszeczkę inaczej. Nie będzie ubrań, <laughs> ale pomyślałam sobie, że spróbujemy też z takim odcinkiem. A co? A dlaczego nie? Dziewczyny, myślę, że coś takiego troszeczkę innego, nie tylko zawsze, wiecie, ubrania, ubrania i ubrania. To też będzie dla Was ciekawy filmik i odskocznia troszeczkę od tych ciuchów, które są zawsze u mnie na kanale. Ja rozgadana, ale pokazuję Wam fantastyczne rzeczy. Zobaczcie, jaka ciekawa świeczka. Niby niepozornie, niby tutaj, wiecie, nic nie sugeruje, że byłaby to świeczka, tylko jakiś kubeczek, a jednak świeczka. Natomiast tutaj mamy fantastyczną miskę, bardzo ładnie to wygląda. Koniecznie dajcie mi znaki, czy byście chcieli więcej tego typu filmów, bo ja, wiecie, dla mnie to nie jest problem, żebym również weszła do takiego sklepu i pokazywała Wam też i taki asortyment. Także jeżeli będzie pod tym filmikiem, uwaga, uwaga, 100 łapek w górę, to będziemy częściej bywać w tego typu sklepach. No ale to wszystko się okaże. Wszystko oczywiście zależy od Was. Ja tutaj testuję, czy Wam się podoba, żebym też do takich sklepów zaglądała. Ale to Wy zadecydujecie. Bardzo ładne poduszeczki, świetnie wykonane i też dużo pomarańczowych metek, co sugeruje nam, że cena spadła do dołu. Powiem Wam tak szczerze, że ja już dawno nie byłam w tym sklepie, no bo tak jestem skupiona, sfokusowana na tych sieciówkach, ale będąc w nim byłam o wiele dłużej niż tutaj widzicie ten przegląd. Bardzo mi się spodobało wiele rzeczy, no nie mogłam oderwać od nich oczu, bo z taką dokładnością i starannością były wykonane. No i dużo takich ciekawych propozycji. Ja to zawsze patrzę pod względem nie tylko swoim, tylko wiecie, na przykład na prezenty, na jakieś drobne upominki. To ten sklep jak najbardziej tutaj by się wpisał. Zobaczcie na te kubeczki, 30 zł, prześliczne kubeczki. A tutaj znowu pomarańczowe metki. Proszę.
Chciałam Wam oczywiście jak najwięcej tego wszystkiego pokazać, żeby nie było tak, że weszłam tylko tam i wiecie, i pokazałam Wam 5 czy 10 rzeczy. Nie, nie, nie. Muckwa chce pokazać jak najwięcej, żeby każda tutaj znalazła coś dla siebie. Wiecie co, jakie to jest genialne? O, na przykład to jest świetne na prezent. Ja nieraz kupowałam tego typu prezenty. 149 zł, ale słuchajcie, to jest petarda. Taka patera drewniana, obrotowa i tutaj do tego te miseczki. Bardzo ładnie to wszystko wykonane, na jakieś przekąski, sosy czy tak dalej. Te talerzyki, spójrzcie, jak ładnie wyglądają, te wzory. Tutaj jakieś kieliszki, na przykład na desery. A taki talerzyk 15 zł. Wazonik ozdobny 59 zł. Ale też właśnie bardzo, bardzo ładnie to wykonane.
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
I coś do ogrodu. Tutaj kolorowe i w wyższej cenie. Do ogrodu, ale ja też nieraz widziałam, że niektórzy w mieszkaniu po prostu sobie coś takiego montują. No i ponownie talerzyki, miseczki, kieliszki, kubeczki, dzbanuszki, filiżaneczki i tak dalej, i tak dalej. I dużo, dużo fajnych promocji. Bardzo spodobała mi się taka koneweczka. No wygląda to przesłodko. 49 zł. I jeszcze taka większa już konewa. <laughs>
With crimson secrets and
Ale wiem, że niektórzy właśnie traktują to jako ozdobę. 69.
my bones crave your skin. Temptation within, mistakes ignite the silence.
Ponownie jakieś kubeczki. Tam widzicie po prawej poduszki, ale ja podeszłam tutaj, bo sporo takich, wiecie, rzeczy z Marilyn Monroe. Zaraz zobaczycie dokładniej. Zobaczcie, czy to jakieś kubeczki, czy to będą też talerzyki, będą też poduszki, no i wiele, wiele innych fantastycznych rzeczy.
Taki globus to jest świetna ozdoba, konkretny, słuchajcie, nie jakiś tam badziew, nie jakiś tam plastik, tylko po prostu konkretny, fantastyczny, świetnie wyglądający globus.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered.
Zobaczcie na te szkatułki, 30 zł, na przykład na biżuterię. A tutaj mamy coś, co służy, słuchajcie, żeby nam książki po prostu się nie rozjeżdżały gdzieś na półce na przykład. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda, 49 zł. I również dla jakiegoś mola książkowego będzie to idealny prezent, albo po prostu dla nas, jeżeli potrzebujemy czegoś takiego. Słoń, konkretny, ciężki słoń, nie żaden tam, wiecie, tandetny plastik, ładnie wyglądający. No właśnie, a słoń z trąbą do góry czy z trąbą do dołu przynosi szczęście, bo ja już słyszałam tyle rozmaitych wersji, że hej. Postanowiłam, że wejdę tutaj w ten kącik, bo zobaczcie, co tutaj mamy.
Heat is suffocating,
Fantastycznie wyglądające te kawiarki.
always hesitating.
Bardzo ładnie. Mamy też dzbanki na wodę, czy też zaparzacze do herbaty na przykład, do ziół. Także ja troszeczkę pomilczę, a Wy oglądajcie te cudeńka. Ceny widzicie na opakowaniach.
With crimson secrets and forbidden Can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within. Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Bardzo dużo rzeczy mi się podobało tego dnia. O, na przykład coś takiego może na przykład być na ciastka do przechowywania i powiem Wam, że też to było bardzo ładnie wykonane, nie to, że jakaś tandeta, bardzo grube takie szkło, drewniana pokrywa. Tutaj tarka, coś fajnego. Deseczki, jakieś tacki, również pojemniki takie na przechowywanie różnych rzeczy. Zobaczcie na tą konkretną dechę. 79 zł, ale wykonanie rewelacja. Chciałam Wam pokazać jak najwięcej, bo wiecie, że ja zawsze staram się, żeby jak najwięcej Wam pokazać, żeby powiedzieć Wam, że ten sklep, no, warty jest, żeby do niego zajść, żeby nie omijać tego typu sklepów, tylko sobie wejść, zobaczyć, bo jak widzicie, różne ciekawe oferty są, nawet takie, jakieś fotele wiszące, tutaj jakiś taki stoliczek. Jestem ciekawa Waszej reakcji na ten sklep i czy byście chcieli, żeby Magła częściej tutaj zaglądała. I tak jak mówiłam Wam, czekam, czy będzie 100 łapek w górę pod tym filmikiem. Jeśli tak, będziemy zaglądać do tego typu sklepów częściej. Ja tymczasem przytulam Was bardzo mocno i do jutra. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.